Hej, witajcie w Kuchni Kwasiora. Zapraszam Was dziś na wędlinę dojrzewającą. Będzie to schab, schab robiony metodą mojego pradziadka. Pradziadek Bronisław, gdy zaczęła się wojna, został wysiedlony do Niemiec. No i tam trafił na Niemca, który no dobrze go traktował. Był porządnym Niemcem. E, dziadek był stolarzem z wykształcenia, więc pracował tam jako stolarz, a ów Niemiec miał takie hobby, pasję, wędliniarstwo. I robił w tym niemieckim stylu różnego rodzaju wędliny. No i dziadek od niego się tego nauczył. Wrócił tutaj do kraju i sam zaczął wędliniarstwem się parać. Pamiętam, takim pacholęciem byłem, wchodziło się do dziadka do spiżarni i były popodwieszane różnego rodzaju wędliny, szynki, słoniny, balerony, podwędzane i surowizny, jak to dziadek nazywał. Aż mi ślinka cieknie. I dzisiaj chciałem wam pokazać schab robiony właśnie według przepisu mojego pradziadka Bronisława, a też można by rzec dalej według przepisu owego Niemca, który dziadkiem zarządzał, ale dobrze go traktował, jak mówiłem. No i co będziemy potrzebować? Zapraszam bliżej do stołu. No i od mięsiwa zacznijmy tradycyjnie. Zobaczcie, tutaj pysznią się dwa takie piękne kawały schabu razem z częścią tłustości, bez skóry, ze słoninką. To jest szalenie istotna rzecz. Jeśli nie mamy możliwości e, zakupienia takiego schabu, posiłkować się możemy tym schabem zwykłym. Również wyjdzie przepysznie. Dalej będziemy potrzebowali cukier. Może być tak jak to w wypadku cukier brązowy, może być zwykły biały oraz sól z peklosolą w proporcjach forty forty. Tutaj jest kocioł do zapeklowania e, rzeczonego mięsiwa. Mam też taką wannę drewnianą właśnie po pradziadku Bronku. Pradziadek w niej kaszanki robił, kiełbasy, mięsiwa peklował wszelakie. Wanna jest w tej chwili w użyciu, ale na następnym kadrze za tydzień poprzekładam tematy i już ów schab w tejże wannie będzie się peklował. No i zaczynam od tego, że cukier w proporcji do soli jest jak jeden do dwóch, czyli na garść cukru, dwie garści soli. Mieszamy to wszystko i dokładnie nacieramy mięsiwo. Mięsiwo, którego, jak to dziadek mawiał, najlepiej nie kroić, żeby w takim dorodnym płacie się ono peklowało, przychodziło, suszyło się, wędziło. Raz, że pięknie to jakże dorodnie wygląda, a dwa, że całe procesy dojrzewające dużo lepiej zachodzą w takich właśnie większych kawałkach schabu. Więc nie kroję tego, mieszam sól z cukrem i dokładnie wcieram w mięsiwo.
No i elegancko, akurat zaczęło padać, więc zawijam żagle i widzimy się za siedem osiem dni. Codziennie, rano i wieczorem należy schab przekręcić z plecków na brzuszek, z brzuszka na plecki. Ten sok, który będzie się z tego wydobywał, z tego mięsa, mm, drzewiej ropą był zwany. No i w tej ropie, w tej marynacie to wszystko trzeba taplać i nic tutaj nie odlewamy, wszystko zostawiamy. Także widzimy się za osiem dni. Witam się z Wami przeserdecznie po ośmiu dniach. Schabik jest już zapeklowany w dzieży mojego pradziadka, tak jak Wam opowiadałem wcześniej. Puścił on nieco wody, spójrzcie, jak to bliżej wygląda. Mm, elegancko. Ropę teraz odlewamy, ponieważ spełniła ona już swoje zadanie peklujące, nie będzie potrzebna. Naczynie dokładnie myjemy, a schab należy opłukać pod bieżącą wodą. Schabik jest już umyty i teraz możemy przejść do kolejnego etapu, otóż suszenie. I teraz tak, jeśli chcemy nadać mu dodatkową warstwę smaku, to teraz należy go przyprawić. Przyprawa pięknie się przyklei do schabu i możemy go suszyć. Ja dzisiaj będę robił naturalny schab, tak właśnie jak mój pradziadek wykonał, zresztą przyprawił on również, ale to jest taka najbardziej klasyczna, podstawowa receptura. I teraz, aby przygotować schab do suszenia, potrzeba mieć albo hak, zawieszamy go i niech on sobie wisi grawitacyjnie, będzie się kształt nam układał. Piękna stara szkoła. Można też wbić tutaj patyk, przędzą zawiązać dratwą, jakimkolwiek innym sznurkiem i niech wisi. Można to w kątnicę załadować, w jakiekolwiek inne różne osłonki, jakieś tam tematy w stylu rajstopy, awaryjnie, ok. Mm, ale ja dzisiaj zasznuruję go.
Jaka jest moja ulubiona metoda sznurowania? Otóż taka, która pozwala nam dysponować tutaj niemalże nieograniczoną ilością dratwy i polega ona na tym, że prawa strona hop, leci pod lewą, tworzymy pętelkę, którą przepuszczamy tutaj, celujemy mniej więcej równo, ale moim zdaniem warto przyłożyć się do tej czynności, bo jak to drzewiej mawiali, im piękniej osznurowana wędlina, tym lepiej świadczy ona o gospodarzu. I znowu prawa strona w dół, cyk. I tutaj lecimy pod spód. Hopsasa, w ten sposób. Pamiętajcie, aby tej przędzy sobie tutaj wypuszczać. Hop i lecimy. Prawa w dół, pod schab i mocno zaciskamy. Proszę bardzo. Prześlicznie. Tak przygotowane dobroci wieszamy teraz w chłodnym i co szalenie istotne przewiewnym miejscu na dwie doby. A to po to, aby cały schab dokładnie z zewnątrz obeschł. Czyli co? Dwa dni się widzimy. Ja to wieszam pod dachem, nie ma już owadów, nie ma żadnego problemu. Witam serdecznie o zmierzchu. Dwie doby za nami, obsuszania, schabik elegancko się prezentuje. I teraz można go zacząć wędzić. A można to robić tak, jak właśnie robił mój pradziadek. On też zresztą wędził, ale ten przepis nazywał wędzeniem alkoholowym. Jak to się robi? Otóż tutaj mam wiśniówkę, tutaj mam wódkę, ale pachnie pięknie, aromatyzowaną trawą żubrową. Świetna kompozycja do wieprzowiny. I teraz należy czystą ściereczką dokładnie, czy też pędzelkiem, dokładnie natrzeć, wyciapać schab. Jeden będzie w wiśniówce, a drugi w żubrówce. Zacznijmy od żubrówki. Mmm, pięknie wyglądające.
I pachnące schaby są już gotowe, co by je powiesić w ciemne, chłodne, przewiewne miejsce, aby dalej ulegały procesowi dojrzewania i suszenia. I teraz podług ścisłej instrukcji mojego pradziadka, wędzenie alkoholem, w cudzysłowie, należy robić teraz przez pierwszy tydzień codziennie. Pociapać to wybranymi alkoholami. Może to też być czerwone wino na przykład. Może być jałowcówka. Eksperymentujcie, wybierajcie swoje ulubione alkohole. Po tym tygodniu tego bejcowania codziennie, niech to dalej sobie wisi i już można sobie potem od niechcenia raz w tygodniu przyjść i jeszcze to pociapać. I co? I widzimy się za miesiąc. Zobaczymy, co będzie. Cyk, minęły dwa miesiące, aura nam się nieco zmieniła, a schaby są już gotowe. Ten w wiśniówce ma taki przyjemnie różowiutki kolor, ten zaś jest słomkowy. Także cóż, zapraszam do stołu, przekrójmy je i sprawdźmy, jak się prezentują. Mm, bardzo przesympatyczny, charakterystyczny zapach naturalnie dojrzewającego schabu. Naturalnie, bo przecież nie mamy tutaj ani dymu, ani przypraw. Jeno mięsiwo, sól, cukier i czas. Smak jest zatem tak skoncentrowany, że te plastry krojone winny być tak cienkie, co by można było niemalże przez nie oglądać świat. Temperatura dojrzewania między trzy a trzynaście, a maksymalnie piętnaście stopni. Ciemne, chłodne i co ważne, przewiewne, delikatne miejsce. Niech ten schabik sobie dojrzewa. Po miesiącu można się nim raczyć, po dwóch wygląda tak znamienicie. No i teraz jak go przechowujemy dalej, po rozkrojeniu? E, otóż możemy go odwiesić w to samo miejsce, w którym dojrzewał. On tutaj w miejscu przekrojenia będzie nieco bardziej obsychał, ale jakby całość, cały proces będzie dojrzewania postępował i z czasem będzie on robił się tylko lepszy. E, można go zawinąć w pergamin, w jakiś worek foliowy i wsadzić w dolną szufladę w lodówce. Niech on sobie też tam w spokoju dojrzewa. Także cóż, zachęcam jak najbardziej. Schab mojego pradziadka w domowych warunkach spokojnie można go robić, a smak jest nie do podrobienia. Pozdrawiam, do zobaczenia!